W Wierzchowiskach Drugich w województwie lubelskim rodzina państwa Nizio prowadzi gospodarstwo ekologiczne. Produkcja serów z euroliściem jest domeną pani Elżbiety, która zaprosiła Marysię do zagrody z krowami. Po tym, jak w grę weszły przysmaki, na pierwszy plan wysunęła się niezwykle towarzyska Malina. Potem zrobiło się nieco nerwowo.
Chodź, Malinko.
Jezu, będzie skakać na nią, tak.
Nie, nie!
No nie.
Ona się podrap ją po głowie, podrap.
Weź, bo jak mnie bucniesz.
Malina stwierdziła, że wizyta gości zbytnio się przeciągnęła, panie musiały więc nieco zmienić miejsce rozmowy.
Przyszła do nas na rozmowę Malinka. Jakie państwo robicie sery?
Robimy sery z, z mleka krowiego, owczego i koziego. Ja w ogóle zaczęłam sery robić dopiero od dwóch lat i nie zdawałam sobie sprawy, że będą mi dawały taką satysfakcję. W związku z tym, że jesteśmy farmą ekologiczną, sama wytwarzam bakterie, robię sery z mleka niepasteryzowanego. Farma charakteryzuje się tym, że większość serów robię długo dojrzewających.
Jakie były początki robienia serów? Niech się pani przyzna.
<laughs> Trudne, bo mąż stwierdził, że kupi kozy. W sumie to nie były kupione, tylko ktoś je chciał oddać, a myśmy się zdecydowali, że szybko je zaadoptujemy. I nagle przyjechały kozy, a ja nie umiem robić sera, więc tak jak wszyscy YouTube, uczenie się i pomału szkolenia, wyjazdy za granicę. No i jakoś do tego doszłam.
A co oznacza dla konsumenta, że sery mają certyfikat ekologiczny?
To oznacza to, że nasze zwierzęta wypasają się na naszych ekologicznych łąkach. Siano też jest zbierane z, z tych łąk. Czyli no, no ekologia.
Po prostu zielono, zielono wszędzie, zielono mi.
Zielono, tak. Zielono, tak.
Lubi pani tutaj pracować?
Tak, bardzo lubię. Chociaż przez pół swojego życia mieszkaliśmy w mieście, ale od trzech lat jak mieszkamy tutaj na wsi, nie wyobrażam sobie zmiany.
Diametralnie zmieniliście państwo swoje życie.
Tak, bardzo. Bardzo. No bo z...
Dobra to była decyzja?
tak, ja myślę, że tak. Pokochaliśmy zwierzęta, pokochaliśmy naturę i razem z mężem lubimy robić to, co, robi, to, co robimy.
Spodziewała się pani kiedyś, że zostanie pani rolniczką?
Nie, nigdy w życiu. Nie, nie spodziewałam się.
Ale dobrze się pani czuje w tej roli.
Tak, bardzo, naprawdę. Tak, sery. Ja w ogóle się nie spodziewałam, że tak polubię robić sery. Także czy to piątek, święta, czy niedziela, dla mnie nie ma problemu. Ja po prostu wstaję, robię i, i cieszę.
Z pasją.
I tak, tak, i cieszę, cieszę się z tego.
Skąd ta decyzja, żeby postawić na ekologię?
No przede wszystkim, ponieważ do nas przyjeżdżają goście, chcemy budować świadomość ekologii, biodynamiki, stworzenia swojego rodzaju ekosystemu, ekosystemu zamkniętego, gdzie wszystko musi być samowystarczalne.
Państwa farma się rozrastała. Najpierw było kilka kóz, kilka owiec, a teraz?
Tak, rzeczywiście tak było. Na ten moment już mamy troszeczkę więcej, bo mamy prawie sto dwadzieścia owiec, mamy trzydzieści kóz i mamy dziewiętnaście krówek. To są wszystko rasy mleczne. Po to tworzyliśmy to, żeby również produkować nie tylko wino, bo ponieważ mamy swoją winnicę, chcieliśmy produkować sery i akurat produkcją seru zajmuje się przede wszystkim żona.
Co Państwo produkujecie, uprawiacie w sposób ekologiczny?
W sposób ekologiczny to, co mamy certyfikowane, to są przede wszystkim warzywa, wino, e, sery, łąki, pastwiska, które po prostu służą do tego, żeby nasze zwierzątko mogły się wypasać.
Żyjecie Państwo tutaj w pełnej symbiozie ze zwierzętami.
Tak, oczywiście, ponieważ właśnie stworzyliśmy taki ekosystem zamknięty, gdzie wszystko jest samowystarczalne, gdzie nic nie kupujemy z zewnątrz ani dla zwierzątek, tylko to wszystko, co tutaj wyprodukujemy, tutaj to nasi goście zjadają, jak i nasze zwierzątka.
Produkty ekologiczne muszą spełnić szereg ścisłych wymogów dotyczących sposobu ich produkcji i pochodzenia surowców, z których zostały wytworzone. Ekologicznymi można nazywać tylko te, których skład surowcowy i metoda produkcji podlegają kontroli jednostki certyfikującej i w efekcie figurują na certyfikacie ich producenta. Szukając żywności ekologicznej powinniśmy wypatrywać na opakowaniu nie tylko znaku Euroliścia, ale również numeru jednostki certyfikującej. Ich obecność wskazuje, że dostawca posiada obowiązujący w Unii Europejskiej certyfikat rolnictwa ekologicznego.